Cześć, siemaneczko, możecie kojarzyć mnie jako Piotr Maciejczak z kanału Piotr Maciejczak i coś, o czym chciałem dzisiaj porozmawiać, to Last Epoch i to nic dziwnego, bo ostatnie moje parę filmów było o Last Epochu właśnie i ostatnio bardzo dużo osób pyta mnie, no dobra, ale czy Last Epoch będzie dla mnie, czy warto kupić Last Epocha? Więc powiem wam tak, powiem wam, co jest najlepsze w Last Epochu i generalnie dla kogo najbardziej polecam Last Epocha. To jest film, który możesz sobie obejrzeć przed zakupem, żeby stwierdzić, czy to brzmi jak gra dla ciebie. Jeśli chodzi o pozytywy, to na pewno taka er pe gowość rozwoju postaci. To, jaki dobry jest ten rozwój, bo naprawdę Last Epoch pozwala ci podejmować decyzje. Naprawdę wierzę, że jakby największą siłą Last Epocha, to co jest najlepsze w całej tej grze, że ona idealnie balansuje na krawędzi takiego skomplikowania, powiedziałbym, i respektowania jakby inteligencji gracza, coś czego nie robi na przykład Diablo cztery. Jest to gra skomplikowana, ale jednocześnie łatwa do przyswojenia. Jakby poziom dawkowania ci informacji i decyzje, które przed tobą wystawia, naprawdę są zrozumiałe i intuicyjne. Do tego stopnia, że założę się, że nawet osoba, która nigdy w życiu nie grała w podobną grę, będzie prawdopodobnie w stanie wymyślić build, który jako tako będzie działał, bez problemu skończy kampanię. Naprawdę to jest w Last Epochu piękne. I wiecie, jeśli chodzi o rozwój postaci, to nie jest tylko kwestia jakichś tam drzewek. Oczywiście te drzewka są znakomite i one potrafią zbudować postać na milion możliwych sposobów i to jest piękne, ale chodzi też po prostu o przedmioty, które w Last Epochu są zrobione bardzo dobrze. Jest dużo takich statystyk, jakby to, co lubię w podobnej typu gierce, jest to, że gdy zakładasz dany przedmiot, naprawdę czujesz różnicę. Dla graczy na przykład starszej daty, którzy grali w Diablo dwa, czy po prostu miłośników gatunku, którzy na przykład grali w Diablo dwa, mogę przytoczyć taki przykład, gdzie możecie kojarzyć, jak w Diablo dwa na przykład przekroczycie pewien pułap y, poziomu danego skilla i na przykład przyzywacie dodatkowego szkieleta, przekraczacie pewien pułap faster cast rate'a i nagle jesteście w stanie o wiele szybciej na przykład y, przemieszczać się po mapie teleportem i generalnie czyścić monster packi. Path of Exile, no wyczuwalny jest ten dwudziesty piąty poziom Raise Specter, czy dodatkowy projectile na Tornado Shocie. Tutaj te dodatkowe bonusy z itemów też są, te dodatkowe pułapy są bardzo wyczuwalne, bo powiedzmy, że bazowo mój Fireball może mieć dwadzieścia punktów umiejętności, które tu sobie rozdam, ale może się okazać, że jak jeszcze tutaj sobie dołożę plus jeden to Fire Spells, plus jeden to Fireball, gdzieś jeszcze, nie wiem, plus trzy do Fireballa i nagle może się okazać, że przy pięciu dodatkowych punktach będę w stanie mój Fireball tak zmienić, tak tutaj drzewko zbudować, że będzie się grało jeszcze kompletnie inaczej. To jest fenomenalne i naprawdę są, jesteśmy w stanie wyczuć przypływ mocy, czy jakby dodatkową Kreatywność, którą jest w stanie w nas wyzwolić dodatkowy skill point z itemków. To jest piękne, uwielbiam to w grach tego typu. Bardzo też cenię sobie filozofię Last Epocha do tego, że pomimo tego, że są przedmioty unikatowe, że są przedmioty setowe, one niekoniecznie są najlepsze. Bardzo często najlepsze są na przykład właśnie rzadkie przedmioty albo, albo takie amalgamacje, które robimy z unikatów i rare'ów, ale to jest, dotyczy, że tak powiem, endgame'owego craftingu. O tym na razie nie będę za dużo mówił. Jeśli też jesteście właśnie zajawkowiczami w ogóle starego Diablo dwa, to tutaj jest system charmów, tylko no tu jest upgrade tego systemu, według mnie dosyć duży, bo nie musimy jakby zawalać całego inventory charmami, tylko charmy lądują w takim specjalnym, tutaj akurat się nazywają idols, to są idole, nie charmy, lądują do takiego specjalnego inventory, który mamy tutaj obok reszty ekwipunku. Tak samo jeśli chodzi o wszystkie materiały craftingowe, one też tutaj nie zawalają nam jakby głównego ekwipunku, tylko są w specjalnym menu craftingowym, więc jest tu sporo quality of life, którego starsze gry często nie posiadają. Kolejna rzecz, która bardzo mi się podoba w Last Epochu, jest to, że ma sporo takich klas czy rozwiązań, których naprawdę nie widziałem w żadnej grze tego gatunku. Przykładowo postać, na którą właśnie jestem zalogowany, to mój Rune Master. I Rune Master jest jedną z najciekawszych według mnie klas i bardzo chętnie pokażę wam przykładowo, o co chodzi, żebyście zakumali, co Last Epoch według mnie robi fenomenalnie, bo to naprawdę ważne, warte pokazania. Najpierw tylko powiem, że jeśli ktoś z was kiedyś grał w taką grę jak Dota, to może być zaznajomiony z konceptem Rune Mastera, tylko że Rune Master tych spelli ma więcej, bo na przykład Invoker w Docie ma ich dziesięć do wyinkantowania, a Rune Master ma ich, nie wiem, czterdzieści parę albo pięćdziesiąt parę. Uwaga, zależnie od tego, jakiego żywiołu użyję czary na mojej postaci, będę mógł zainkantować jakiś inny czar takim Rune Masterem. I przykładowo trzy ogniste pozwalają mi zrobić coś takiego. A na przykład dwa elektryczne, jeden ognisty pozwala mi zrobić coś takiego. A co gdybym zrobił to samo, ale w innej kolejności, na przykład ognisty, elektryczny, elektryczny. Był to jeszcze inny czar. Znowu to samo, ale w innej kombinacji. A może lodowy, ognisty i elektryczny? A może, nie wiem, elektryczny, elektryczny, lodowy. Możemy też robić niepełne combo, na przykład dwa razy lodowy. I I efekt będzie jeszcze inny. A to, co wam pokazuję, to tylko jeden fragment jednej z parunastu klas w grze. Naprawdę Last Epoch jest świetny. Akurat ta klasa jest jedną z najbardziej skomplikowanych, więc jeśli kogoś akurat przeraża ten aspekt, kogoś to będzie jarać, kogoś to będzie przerażać, nie trzeba grać taką spoconą klasą, jak akurat Rune Master. Chciałem po prostu pokazać jakiś ciekawy przykład bardzo specyficznej klasy, którą Last Epoch posiada, bo może akurat kogoś z was to zajara, tak jak mnie. Jest też taki fajny aspekt Last Epocha, który co prawda dla niektórych będzie totalnie nieważny, ale dla niektórych totalnie ich to zajawi. To znaczy Last Epoch ma mieć na premierę, czyli już od jutra, tryb True Offline, czyli taką, czyli taki tryb prawdziwej singlówki, gdzie można spauzować grę w każdej chwili, gdzie nie trzeba mieć dostępu do internetu. Obecnie jest to niemożliwe, ale już od jutra ma być taki tryb. I wiem, że wielu graczy to po prostu jara. Nie każdy lubi grać przez sieć, nie każdy lubi zawsze być online. Kolejny ciekawy aspekt to handel lub ewentualny brak handlu w Last Epochu i już tłumaczę, o co chodzi. Last Epoch wymyślił sobie w zasadzie najbardziej innowacyjny sposób na handel w branży action R P G-ów, że tak powiem, od w zasadzie od, od w sumie dwudziestu lat. I to jest do tego stopnia rewolucyjne, że na przykład twórcy Path of Exile zmienili wręcz swoje podejście do handlu w nadchodzącym Path of Exile dwa po zobaczeniu handlu w Last Epochu. To jest ciekawe, można to znaleźć. Otwarcie mówił o tym Jonathan Rogers z Grinding Gear Games w jednym z ostatnich wywiadów. A o co chodzi w handlu w Last Epochu? W pewnym skrócie i uproszczeniu, jako gracz będziesz mógł dołączyć do jednej z jakby dwóch frakcji, czy gildii, czy jak je zwać. I jedna z nich jest związana z bazarem e, i handlem, a druga z nich jest związana z przeznaczeniem i związanym z przeznaczeniem na przykład dropem, czyli e, tym, co e, spada nam dodatkowo, jakieś przedmioty przykładowo. I możemy podjąć decyzję, czy chcemy dołączyć do frakcji, która para się właśnie handlem i będziemy mieć uproszczony dostęp do przedmiotów z tego względu, że będziemy po prostu mogli kupić je od innych graczy, albo właśnie jesteśmy samotnikami, jesteśmy graczami, którzy lubią być samowystarczalni. Wtedy cyk, możemy dołączyć do drugiej frakcji i będziemy mieć grę trochę bardziej zbalansowaną pod taką samowystarczalność i grę solową. I czyli dla każdego coś dobrego. Sami możemy podjąć decyzję o tym, jak chcemy do gry podejść. Czy ekonomia jest czymś, co nas interesuje. Przed nami jeszcze parę punktów, ale najpierw krótkie ogłoszenie. Jeśli chcesz zaoszczędzić parę złotych, to zamiast kupować za sto sześćdziesiąt złotych Last Epocha na Steamie, możesz go kupić odrobinę taniej za około sto czterdzieści złotych na Nexus G G, czyli oszczędzasz dwadzieścia złotych, robiąc to z mojego linku, a przy okazji ja też coś z tego mam. Ty oszczędzasz, a ja jeszcze na tym zyskuję. Nexus G G slash Piotr Maciejczak. Po zakupie dostajesz kod i po prostu aktywujesz go na Steamie. Przechodzimy dalej. Kolejna fajna rzecz, którą pozwala ci robić Last Epoch, to korzystanie z loot filtra wbudowanego w grze. Powiedzmy, że jesteś typem gracza, który gra wojownikiem, chce tylko przedmioty dla wojownika. Powiedzmy, że jesteś typem gracza, który gra tylko magiem, chcesz widzieć tylko przedmioty dla maga, nie interesuje cię handel, nie obchodzi cię nic innego, chcesz widzieć tylko przedmioty dla maga. Spoko, wchodzisz, tworzysz nowy filtr, wybierasz różnorakie zasady, na przykład wykluczasz przedmioty, które nie są dla ciebie, których nie możesz nosić, podświetlasz jakieś specyficzne przedmioty innym kolorkiem, albo robisz, że w ogóle są schowane, albo są yy, na pół ekranu, albo są podświetlane, nie wiem, na czerwono i ich tekst jest większy, bardziej się błyszczą, także na pewno ich nie pominiesz na podłodze. Wszystko tutaj możesz sobie zrobić, tworzyć jakby zasady filtra. Jest to intuicyjne, oczywiście na początku nie trzeba robić żadnego skomplikowanego filtra, można sobie wziąć taki właśnie filtr, który, nie wiem, chować i nawet po prostu białe przedmioty, albo można wziąć, ukraść od kogoś, może od jakiegoś youtubera, może od jakiegoś streamera, Filtr do wyboru, do koloru, ale sam fakt, że można jakby zajmować się tym bezpośrednio w grze, jest super. Co do samych klas i postaci, to właśnie, ktoś może pomyśleć, że klas jest tylko pięć, ale to jest błąd początkującego, takie jakieś błędne założenie, bo tak naprawdę jest ich piętnaście, bo każda z klas ma tak jakby trzy możliwe podklasy. Sentinel przykładowo może być Void Knightem, Forge Guardem czy Paladynem, albo na przykład Akolitka może być nekromantką bazującą na summonach, potężnym liszem, który zmienia się w żniwiarza dusz i jest taki bardziej proaktywny, albo Warlockiem, który od jutra dwudziestego pierwszego lutego zostaje odblokowany i będzie polegać właśnie na jakichś takich klątwach i tego typu y, aspektach. Tak więc przy zakładaniu postaci będziecie widzieć tych postaci pięć, ale w, tak w rzeczywistości jest ich, powiedzmy sobie szczerze, więcej. Realistycznie można śmiało powiedzieć, że jest ich piętnaście. Ja sam na premierę planuję zagrać łotrzycą, rogue'iem, nie marksmanką, nie blade dancerką, tylko nadchodzącą nową klasą Falconerem, czyli E, tak, czyli właśnie taką łotrzycą, która ma ze sobą przez cały czas swojego wiernego jastrzębia. Podoba mi się taka idea właśnie summonera, który jest jednocześnie taki bardzo proaktywny. Szczerze mówiąc też jednym z głównych powodów, dla których śmiało mógłbym powiedzieć, że polecam Last Epocha, jest najzwyczajniej w świecie fakt, że śledzę go od lat. I jeśli widzieliście mój poprzedni film, to być może widzieliście, jak ta gra zmieniła się na przestrzeni lat. Ta gra po prostu rzeczywiście z patcha na patch wprowadza coraz to lepsze zmiany. Cały czas lepiej wygląda, cały czas lepiej brzmi, cały czas dostarcza lepszych wrażeń. Dlatego wydaje mi się najzwyczajniej w świecie, że jest to must play dla fana gatunku. I śmiało dałbym Last Epocha gdzieś w okolicach podium swojej takiej action R P G-owej topki. I wiecie, co jeszcze jest świetne? Jest crafting w Last Epochu, a o tym mówiłem zresztą w tym filmie. To tyle, więcej odcinków o Last Epochu już niedługo. Widzimy się też na Twitchu, twitch kropka tv slash Piotr Maciejczak, gdzie od premiery dwudziestego pierwszego lutego będę streamował codziennie. Zresztą zobacz, może streamuję nawet w tej chwili.